Nagrywa się. Cześć, witajcie! Jedyny, niepowtarzalny, wyjątkowy, popularny i lubiany nocny taksówkarz z Londynu się kłania. Dobra, powygłupialiśmy się. Teraz przejdźmy do konkretów. Powodem, dla którego nagrywam dzisiejszy vlog, jest fakt, że wczoraj spotkałem pewną panią z Polski w swojej taksówce. Nie jest to jakby wyjątkowe zjawisko w Anglii ani w Londynie. Natomiast chodzi o to, że pani pracuje dla Facebooka. I to na dosyć eksponowanym stanowisku. Nie chcę dla potrzeb tego vloga i nie chcę w ogóle zdradzać, w jakim dziale pracuje, chociaż wiem. I nazwijmy ją pani Dominika. Takie ładne polskie kobiece damskie imię. Otóż pani Dominika w rozmowie z panią Dominiką wyjaśniłem sobie, czego się właściwie spodziewa Facebook po Acta 2.0 i po tych wszystkich implikacjach. Okazuje się, że niczego. Okazuje się, że to wszystko to jest woda na młyn, nie wiadomo kogo, nie wiadomo po co i tak dalej, ale oni nie przygotowują się na żadne zmiany. Nie spodziewają się żadnych tragedii, nie zwijają biznesu z Europy, nie wprowadzają żadnych podatków, taksów, czegokolwiek, czegokolwiek. Ja wiem, że to jest wszystko jeszcze bardzo wcześnie, natomiast okazuje się, że nie przygotowują się nawet na żadne zmiany, na wprowadzenie jakichś, nie wiem, no, nowego modelu biznesowego, czegokolwiek. Mało tego, słuchajcie, rozmawialiśmy o wprowadzeniu RODO i mówię, że to było dokładnie tak samo. Że oni RODO w ogóle nie odczuli jako firma. No dobra, okej, no ktoś powie, no ona pracuje w tej firmie, czuje się pewnie, pieniądze spływają, bo <laughs> nawet gdy, słuchajcie, nie wiemy, że dajemy zarabiać Facebookowi, to dajemy zarabiać Facebookowi przez samo używanie. Ale ona twierdzi, że to absolutnie nie wpływa ani to RODO, ani to, co teraz się stało, to Acta 2.0, nie wpłynęło na ich żadną jakby politykę, czy nie zmusiło ich do zmiany polityki firmowej.
Kiedy rozmawialiśmy o tym RODO, to no, przyszło mi do głowy, że to chyba jest jednak bardziej sprawa polityczna i przypuszczam, że tak jest. Że to jest no, gromadzenie jakby administracyjnie zmusili dużych operatorów danych, czyli zbieraczy big data, do tego, żeby się dzielili informacjami, nie? Żeby się dzielili z tym, co wiedzą, ze służbami, z rządami. Nie wiem, do czego to służy właściwie. Natomiast tutaj okazuje się, że Facebook w ogóle się nie przygotowuje na wprowadzenie Acta 2.0. Ja ją tak troszkę chciałem podpytać i sprowokować, bo mówię, no okej, dobra, no teraz to przegłosowano, to wiadomo, to jeszcze jest w Parlamencie Europejskim, a w ciągu 2 lat dopiero doświadczymy jakby implementacji tego prawa do prawa narodowego, do prawa krajowego. Bez reakcji. Pani Dominika mówi, że to wszystko to jest pis na wodę, fotomontaż. Ich to nie dotyczy. Dalej będzie Facebook i Facebook dalej się będzie rozwijał. Znikąd się nie wycofują i o ile ona wie i zna ten biznes jakby od środka. No rozmawiałem z kobietą, która pracuje dla Mordoru, nie? Która jest w środku tego tajfunu. Myślę, że ona by cokolwiek wiedziała. Aczkolwiek były rzeczy, których mi nie mogła powiedzieć. I o tym mi powiedziała, że nie może mi czegoś tam powiedzieć. Aczkolwiek nie dotyczyło, nie mnie nie dotyczyło to wcale tego Acta 2.0. Mówi, że są pewne zmiany, o których jeszcze nie może mówić. Jest to tajemnica firmowa, ale to nie ma nic w związku z tym, co zostało uchwalone, nie? Bo to było przygotowane dużo wcześniej i jakby równolegle, a bez związku. Okej. Dobra, także takie jakby pocieszające wiadomości z Londynu. Mam nadzieję, że to, o czym mówię, okaże się prawdą, że to nie jest jakiś... Wiecie, no bo czasem może być tak, że no, ona otworzy e-maila i okaże się, że boss wszystkich bossów, szef wszystkich szefów z Facebooka zdecyduje, dobra, od dzisiaj będziemy coś tam, coś tam i nie musiałeś tego wiedzieć do dzisiaj, aż się dowiedziałeś i to będą dramatyczne zmiany. Mam nadzieję, że to jest prawdziwa informacja, czego się dowiedziałem i z radością się tym cieszę i dzielę. Pozdrawiam wszystkich, Nocna Taksówka z Londynu. Cześć! <laughs>